Tak, witam wszystkich serdecznie. Tak jak mówiłem na ostatnim filmie, że <clears throat> nie wiadomo, czy to będzie ostatni film, czy nie, ale jednak postanowiłem nagrać jeszcze tutaj jeden. Mianowicie chcę sobie tutaj dzisiaj wymienić mm, tą watę, która jest w tych, w tych dwóch prefiltrach narurowych. Jest tam zwykła wata y, Z B L-a, Symek. Po prostu jak zakładałem ten zbiornik tutaj, znaczy się te, te prefiltry, no to nie miałem innej waty. Założyłem tą. Docelowo tutaj będzie owatolina tapicerska dwa centymetrowa, którą wam za chwilę pokażę, jak będę już wymieniał te stare owaty. No dzisiaj one to już jest szósty dzień, jak one sobie tam działają. Widać, że spisują się bardzo fajnie. Do tego przejdziemy sobie za chwilę. A tutaj chciałem wam pokazać zbiornik, jak się prezentuje. Jak możecie zauważyć, wylot wody zmieniłem na czarny, trzydzieści milimetrów średnica. Woda jest kryształ. Bardzo ładnie sobie tutaj ten Evix śmiga z tymi prefiltrami. Brzanki się tutaj mają pięknie. Przy takim prądzie wody. Nie jest on jakiś specjalnie, specjalnie duży, ale jest wystarczający teraz. No i tutaj, jak możecie zauważyć sobie z lewej strony, gdzie był zasys, zrobiłem sobie taki dodatkowy aranż. Nałożyłem taki jeden korzeń, obłożyłem go mchem. Teraz całkowicie tam nic nie widać już. A ja lubię, jak w zbiorniku jest wszystko ukryte fajnie. Także no, na dzień dzisiejszy, po tych sześciu dniach użytkowania, jestem bardzo zadowolony z tego filtra. I tak jeszcze w skrócie tylko odpowiadając na niektóre komentarze, chociaż już odpowiedziałem. Tylko jeszcze dodam, że było tutaj wymagane, była tutaj wymagana wymiana tej filtracji, ponieważ może i Unimax jest objętościowo większym filtrem, jeżeli chodzi o biologię, ale tutaj mi nie chodzi aż tak bardzo mocno o tą biologię, ponieważ tak jak mówię, jest dwadzieścia pięć kilo skały wulkanicznej w zbiorniku, na której też się osiedlają bakterie nitryfikacyjne, korzenie, podłoże, to wszędzie ta biologia jest. No jakby nie patrzeć, wcale tak mało tego złoża nie wlazło do tego Evixa. No i jak sami możecie widzieć, no zbiornik ma się elegancko, nie? Także jestem z niego zadowolony. No. I teraz damy ten obieg wody jest taki jak trzeba. Co też można zauważyć po podłożu, że no jest już coraz to czyściejsze, nie? Już w żadnym z kątów nie zalega brud. No i tutaj widać, że po prostu jest, jest czyściej, nie? O to mi tutaj w tym wszystkim chodziło. Z roślin też poznikały takie naloty czarne, co były. No ewidentnie ten Unimax tutaj po prostu był za słaby. Ale to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj sobie zrobimy materiał o wymianie tej owaty w tych prefiltrach.
A więc tak, ja już mam tutaj filtr wyłączony. Pozwoliłem sobie tutaj już ręczniki wszystko przygotować. Będę to wymieniał pierwszy raz, także nie wiem, co mnie tutaj może zastać. Mm. Widziałem fajny patent tutaj z wyciąganiem tych yy, narurowców U S F E B O trzydzieści trzy. Jak on to z tą butelką robi. No ja tej butelki aktualnie dzisiaj nie mam, ale zobaczę, jak to tutaj będzie się prezentować z takim pojemnikiem, nie? Dałem swój klucz. Oczywiście zawory sobie tutaj zamykam. No i biorę się za odkręcanie. Prędzej czy później trzeba to wymienić. Pierwszy korpus poluzowany. Powietrze zleciało. Pierwszy korpusik ściągnięty. Tak się prezentuje wkład. No jest zabrudzony. Widać, że sobie to po prostu tutaj radzi, nie? Są takie nożyczki przygotowane, żeby odciąć tą, ten sznureczek, który jest oryginalnie z wkładów narurowych. Tak to się rwie całe. Że nie było to zbyt, zbyt dobre. No i nie wyobrażałbym sobie po prostu takiej zwykłej, takiej zwykłej waty na to nawijać, nie? Już to ktoś wymyślił kiedyś, że, że to tak działa, no to tak musi to funkcjonować. Dobra, jeden wałeczek mamy czysty.
Tutaj sobie już przygotowałem, naciąłem sobie już od razu takich kawałków, tam dwadzieścia sztuk mi wyszło bodajże, chyba za osiem złotych to kupiłem. No i teraz nawiniemy to sobie na ten, na ten wałeczek. Pierwszy zwijam to na ciasno, z dwa razy. I teraz już teraz to coraz to lżej, nie? No i mam taki wałeczek nawinięty. Ładnie. Teraz biorę sobie tutaj ten sznurek, który odwinąłem po, który odwinąłem po tych korpusach, nie? Który odwinąłem po tych, yy, po tych wkładach z tego sznureczka. No i nawijam to sobie tutaj. Mam tego sznurka dużo, także go nie żałuję. Te końcówki sobie troszkę bardziej owinę. Wcinam kawałeczek i robię sobie tutaj supełek. No i mamy. Nadmiar tego sznurka usuwam. I pierwszy już wkładzik gotowy, nie? Tak się prezentuje. Sobie odkładam na bok, na bok te korpusiki. Wodę wylewam. Biorę się za kolejny. Odpowietrzanie i odkręcamy.
No i ta sama sytuacja. Zbyt dużo wody nie wyleciało. Także jak najbardziej się mi ta moja miseczka tutaj sprawdzi. No ale żur jest. Widać, że sobie te prefiltry tutaj fajnie dawają radę. Ale nożyczki, które kupiłem w chińskim sklepie za złoty pięćdziesiąt, polecam od razu do śmieci. Nie nadają się do niczego. Myślałem, że mi tutaj będą wisiały w szafce jako takie właśnie do ucinania tego sznureczka, ale przeliczyłem się. Także trzeba będzie wziąć prawdziwe nożyczki do roślin. To poobcinać. Także sześć dni ta wata była tak jak wspominałem, ale myślę, że na tej owatolinie to trochę dłużej pociągnie i będę to raz na dwa tygodnie zmieniał, albo raz tam na dziesięć dni. Dobra, drugi jest, druga rureczka jest gotowa. I ta sama sytuacja. Biorę sobie swoją owatę i nawijam. Na początku na ciasno. Powiem wam, że bardzo fajna sprawa jest z tym prefiltrem. Ja to ogólnie lubię takie właśnie wymysły, zabawki jakieś, nie? I tutaj teraz sobie robię identycznie to samo. Nawijam sobie sznureczek. Nawijam sobie sznureczek i obcinam. Tutaj sobie go jeszcze o Wiadomo, że z biegiem czasu to wszystko będzie już potem robione na patencie, nie? A mam jeszcze zamiar sobie zrobić tak, że sobie jeszcze załatwię takie właśnie rureczki. Sobie te rureczki będę po prostu przygotowywał wcześniej, nie? Dwie takie sztuki sobie zrobię. Przygotuję sobie już wcześniej. One będą sobie czekały już po prostu na to, żeby wejść do, do korpusu. A te stare po prostu będę wyciągał i na spokojnie sobie to będę yy, odwijał, wyrzucał i na nowo zawijał i chował do szafki, nie? Żeby po prostu to było yy, schowane i przygotowane. No i tak się prezentuje drugi wkład. Fajnie wszystko docięte. Jakby ktoś tam się pytał co do miarów, to ja to tnę na pięćdziesiąt centymetrów. No i wkład wałka ma dwadzieścia trzy przecinek sześć milimetra, nie? Ja uciąłem na dwadzieścia cztery centymetry taką rureczkę. Korpusy są czyściutkie, bo wiadomo, nic tam, nic tam nie podeszło do nich. Tutaj sobie wstawki tylko delikatnie poprzecieram. No i wkładam sobie. Jeszcze małe przetarcie zrobimy. Wkładam sobie pierwszą rureczkę. Też pokazywał jeden chłop na filmiku, żeby kupić sobie takie zielone ciulstewko, co się tu do środka wkłada. Wtedy nie trzeba celować tam z tym. Też to sobie zamówię, bo też to wydaje mi się, że może być spoko, nie? Dobra, jeden korpus by był zakręcony. Dociągnięty kluczem. Od razu sobie go tutaj poprzecieram ręczniczkiem. No i kolejny wkładam.
A najlepiej to zrobię sobie jeszcze tak, że po prostu kupię takie korpusy nowe i tak jak mówię, te zielone ci lusterka do środka, bo że to będzie po prostu już powkładane wszystko na swoim miejscu. Jak przyjdzie się do wymiany prefiltra, to wezmę i tylko przełożę po prostu jeden korpus odkręcę, drugi korpus odkręcę, za-, założę nowe korpusy, a tamto sobie wezmę do czyszczenia. Lepiej mieć, jak nie mieć. Dobra. Korpusik włożony. Ten wkład włożony jest ładnie. Cyk. Wydaje mi się, że jakbym to ręką dociągnął, to też by było ok. Dobra, dociągnięte. No i teraz, jak ja to tutaj robię, nie? To już wam pokażę, ale to... Dobra, wziąłem telefon do ręki, pokażę wam z bliska, jak to się prezentuje. Korpusy zakręcone. I teraz tak, filtr jest dalej wyłączony, zawory mam zamknięte, nie? Tu mam zawór doprowadzający wodę do korpusu, więc co sobie robię? Pierwsze sobie odpowietrzniki odkręcam. Fajne są te korpusy, że mają takie odpowietrzniki właśnie, że idzie to w rękach zrobić. Korpusy sobie, odpowietrzniki sobie odkręcam. Tak. I sobie jeszcze przygotuję, jak sobie coś miało kapnąć, ręcznik. No i tylko ten zawór tutaj odkręcam teraz. Nie, woda automatycznie grawitacyjnie poleci do, do prefiltrów. Słychać, jak powietrze pita. No i korpusy się napełniają, nie? Jeden jak i drugi. Troszkę zmniejszymy wodę, żeby troszkę wolniej leciała.
Ten korpus już zalany. Się jeszcze dolewa woda. Cały układ się teraz zalewa, nie? A tu mam dalej zamknięte. Tutaj już wodę wycisło. Słychać, jak powietrze ucieka. Teraz jeszcze musi tutaj całe powietrze nam ujść. O. I już zamykam. I zakręcam odpowietrzniki. No i fajnie, zakręcone. Teraz sobie to poprzecieram. No dobra, tutaj już wszystko ładnie powycierane. Teraz... A tutaj jeszcze taka ciekawostka, to pan Rybka ostatnio wam wspominał o tym, że by to sobie przykleić ten zasilacz, nie? No ten ma zasilacz przyklejony na tym kleju, co kleił aranżację, ale oderwię go i przykleję sobie go tutaj na bok szafki, żeby po prostu w razie czego kiedyś sobie tego nie zalać. Także panie Rybko, mam to na uwadze. Zrobi się to. No i teraz co? No i teraz już bezpośrednio odkręcam sobie tutaj swoje zawory. Przechodzę na bok do szafki. Odkręcam sobie tutaj też zawory z filterka. No i wtyczka do prądu idzie. Trochę już światło tutaj jest pogaszone, już pierwsze światła zgasły. No ale śmiga sobie, no. Jeszcze małe odpowietrzenie. Tak. Wypuścimy powietrze. No i wszystko. Jak widać, wszystko poszło ładnie, bezproblemowo, woda sobie śmiga. Tylko uzupełnić brak wody w akwarium, no i tyle. O, i akurat się Wix teraz dołączył. Musi się odpowietrzyć oczywiście. Bąbelki poszły, standardowa procedura. No i wszystko sobie śmiga.
No także reasumując, to chyba raczej będzie już ostatni film w tym roku. Wiem już teraz, jak wygląda tutaj cała procedura z wymianą tych wkładów w tym prefiltrze. Idzie to bardzo fajnie, tak jak mówię. Uproszczę sobie tylko temat, no i przygotuję sobie już takie wkłady na zapas, że będę sobie je tylko przemieniać. No i spoko. Teraz zobaczę sobie, jak to będzie na tej owatolinie się sprawować, nie? Także z mojej strony to tyle. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w nowym, lepszym. Pozdrawiam wszystkich hejterów, wszystkich dobrych akwarystów, akwarystki. Miejcie się dobrze. Pozdro.